Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam coś wyjątkowego do przekazania Tobie. Nie chcę, aby to przeszło niezauważone, ponieważ każde słowo, które teraz do Ciebie dociera, jest znakiem, który przygotowałem, aby ogrzać Twoje serce, wzmocnić Twoją duszę i dać Ci nowe siły w obliczu wszystkiego, przez co przechodzisz. Doskonale wiem, co dzieje się w Twoim życiu, widzę Twoje zmagania, troski i słyszę każdą Twoją modlitwę. W imię Jezusa Chrystusa przyjmij to słowo, ponieważ poprzez nie chcę działać w Twoim życiu w potężny sposób. Znam Twoje pytania, wiem, czego potrzebuje Twoje serce i to jest znak, który Ci posyłam, aby dać Ci odpowiedź, której szukasz. Ile razy prosiłeś o znak, coś, co sprawiłoby, że uwierzysz, że jestem z Tobą, że nie zostawiłem Cię na pastwę trudności. Nie jesteś sam. Fakt, że teraz tu jesteś i czytasz te słowa, jest dowodem na to, że prosiłeś o znak, a oto moment, w którym ja, Twój Bóg, odpowiadam Ci. Sam akt czytania tych słów jest odpowiedzią na znak, o który wołałeś. To, co wydawało się zwykłym dniem, zamienia się w wyjątkowe spotkanie między Tobą a moim słowem. To jest to, czego potrzebowałeś, aby przywrócić swoją wiarę i nadzieję. Weź teraz głęboki oddech i poczuj pokój, który chcę na Ciebie wylać. Nawet jeśli rzeczy nie układają się dobrze, a problemy wydają się ogromnym ciężarem, jestem tutaj, aby Ci przypomnieć, żadna burza nie jest wieczna. Żaden ból nie ma mocy, aby zniszczyć to, co dla Ciebie przygotowałem. To, co teraz widzisz jako problem, ja widzę jako okazję do wzmocnienia Twojej wiary. Nie pozwól, aby zniechęcenie Cię pochłonęło. Znam każdy szczegół Twojego życia i choć tego nie widzisz, działam na Twoją korzyść. Nie zamykaj swojego serca na to słowo, bo ono niesie pocieszenie i odpowiedź, której tak bardzo pragniesz. Wiem, że w chwilach udręki możesz się zastanawiać, czy naprawdę słyszę Twoje modlitwy. Słyszę i jestem świadomy każdej łzy oraz każdej prośby, którą do mnie kierujesz. Nie ma znaczenia, gdzie teraz jesteś, co robisz ani jakie troski zajmują Twój umysł. Faktem jest, że ja Cię widziałem. W środku tego wszystkiego, w chwili, gdy może myślałeś, że jesteś sam ze swoimi myślami, spojrzałem na Ciebie. Ale to nie było przelotne spojrzenie. Zobaczyłem coś, co przykuło moją uwagę. Coś wyjątkowego, coś, o czym być może zapomniałeś, że istnieje w Tobie. Tak długo próbowałeś się dopasować, starałeś się sprostać oczekiwaniom innych, że przestałeś dostrzegać to, co w Tobie najcenniejsze. Ale ja to widzę. Widzę Twoją siłę, Twoją zdolność do wytrwania, Twoją wiarę, która, nawet jeśli wydaje się mała, wciąż tętni w Tobie. Widziałem Twoje serce.
Widziałem to, czego nikt inny nie widzi. Widziałem bitwy, które toczysz, nie pokazując ich nikomu. Widziałem Twoją wolę walki, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Być może myślisz, że Twoje błędy Cię definiują. Że Twoje porażki są tym, co najbardziej rzuca się w oczy. Ale ja nie patrzę na Ciebie tak, jak patrzy świat. Widzę poza pozorami, poza upadkami, poza chwilami zwątpienia. Widzę esencję, którą stworzyłem, potencjał, który jeszcze nie został w pełni przebudzony. I teraz nadszedł czas, abyś i ty to dostrzegł. Coś wkrótce się zmieni. To nie tylko ulotne uczucie czy myśl, która przyszła ci do głowy. To rzeczywistość. Czujesz to, nawet jeśli nie umiesz tego wyjaśnić. Przygotowuję coś, co wymaga twojej uwagi. Coś, co nie może być odkładane, czego nie można ignorować. Możesz żyć tak, jak do tej pory, możesz udawać, że nic się nie dzieje, ale jeśli to zrobisz, przegapisz coś, co zostało dla ciebie przeznaczone. Zauważyłeś już, jak czasem rzeczy układają się w niespodziewany sposób. Jak pewne słowa trafiają do ciebie we właściwym momencie? Jak niektóre sytuacje dzieją się w sposób, który nie może być przypadkiem. Otóż teraz jest jeden z tych momentów. Nie wzbudzam w tobie czegoś bez powodu. Jeśli twoja dusza poczuła to wezwanie, to dlatego, że ma się wydarzyć coś wielkiego. Często trzymasz się tego, co już znasz, co wydaje się bezpieczne. Ale to, co dla ciebie przygotowałem, nie znajduje się w przeszłości ani w starych przekonaniach, które zbudowałeś, by się chronić. Jest w tym, co jeszcze ma nadejść. Jest w tym, czego jeszcze nie doświadczyłeś, w tym, na co jeszcze się nie odważyłeś. Widzę więcej niż teraźniejszość. Widzę, kim możesz się stać. Ale aby to stało się rzeczywistością, musisz zrobić krok. Musisz wyjść z tego stanu oczekiwania, z tego uczucia, że wszystko pozostanie takie samo. Nie objawiam ci czegoś bez powodu. Jeśli dziś cię wołam, jeśli dziś poruszam twoją duszę, to dlatego, że musisz zareagować. Napisz w komentarzu, jestem gotowy na to, co Bóg ma dla mnie. Mówię do ciebie teraz, ponieważ zobaczyłem, co jest w tobie. Zobaczyłem siłę, o której być może zapomniałeś. Zobaczyłem wiarę, która, choć osłabiona przez wyzwania, wciąż nie została zniszczona. Zobaczyłem to, czego nikt inny nie potrafi dostrzec. Nie chodzi o czekanie na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Chodzi o zaufanie, że już wszystko przygotowałem, że otworzyłem drogi tam, gdzie widziałeś tylko przeszkody. Nie patrzę na ciebie tak, jak patrzy świat. Nie analizuję błędów, nie liczę potknięć, nie porównuję cię do nikogo. To, co widzę w tobie, jest wyjątkowe. I właśnie dlatego teraz cię wołam. Są rzeczy, które mogą przeżyć tylko ci, którzy mają odwagę wierzyć. Nosisz w sobie wątpliwości, niepewność, lęki. Wiem, ile razy pytałeś, czy dasz radę, czy jesteś gotowy, czy zasługujesz na to, co dla ciebie przygotowałem.
Ale to, co w tobie widzę, wykracza poza te ograniczenia. Nie wybieram na podstawie doskonałości, lecz na podstawie serca. Twojego serca. Zmiany, które muszą nastąpić, nie pojawią się, dopóki będziesz stał w miejscu, czekając, aż poczujesz się wystarczająco pewnie. Chcę, abyś mi zaufał, abyś się poddał, abyś wyszedł ze strefy strachu i wszedł w to, co już zostało przygotowane. Już postanowiłem, że twoja historia nie skończy się tak, jak się obawiałeś. Już ustanowiłem, że twoja walka nie pójdzie na marne. Już zobaczyłem twoje zwycięstwo. Ale teraz chcę, abyś i ty to zobaczył. Chcę, abyś uwierzył w to, co ja widzę. Możesz nadal odkładać decyzję, udawać, że nie słyszysz, mówić, że to jeszcze nie czas. Ale jeśli to zrobisz, stracisz to, co już jest przed tobą. Możesz jednak po prostu zaufać. Możesz dzisiaj zdecydować, że nie będziesz już kontrolowany przez strach, wątpliwości, przeszłość. Czas działać jest teraz. Czas oczekiwania się skończył. Chcę, abyś wszedł w to, co przygotowałem. Chcę, abyś powstał, abyś wziął w posiadanie to, co do ciebie należy. Abyś przestał patrzeć na siebie ograniczonym wzrokiem i zaczął dostrzegać to, co zawsze w tobie widziałem. Napisz w komentarzu, przyjmuję to, co należy do mnie. Zobaczyłem cię. Zanim jeszcze zrozumiałeś, kim naprawdę jesteś, zanim dostrzegłeś siłę, którą nosisz w sobie, zanim uświadomiłeś sobie, że coś większego jest dla ciebie przygotowane, już cię widziałem. Widziałem, kiedy zwątpiłeś w siebie, kiedy się bałeś, kiedy myślałeś, że nie dasz rady iść dalej. Widziałem pytania, na które nie znalazłeś odpowiedzi, modlitwy, które wydawały się nieusłyszane, walki, które toczyłeś samotnie, nie zdradzając nikomu ciężaru, jaki dźwigasz. Ale ja to dostrzegłem. Nic, co się wydarzyło, nie zostało zignorowane. Każda łza, każda myśl o poddaniu się, każda chwila ciszy pełnej bólu, wszystko to widziałem. Ale widziałem także coś więcej. Zobaczyłem wiarę, która, choć osłabiona, nigdy całkowicie nie zgasła. Zobaczyłem pragnienie, by iść naprzód, nawet gdy wydawało się to niemożliwe. Zobaczyłem odwagę ukrytą pod zmęczeniem, zobaczyłem wysiłek, którego nikt nie docenił, zobaczyłem siłę, której sam nie potrafiłeś nazwać. Teraz nadszedł czas, abyś i ty to zobaczył. To już nie jest moment, by skupiać się na trudnościach, na tym, czego ci brakuje, na tym, co nie wyszło. To czas, abyś dostrzegł to, co ja od zawsze widzę w tobie. Nie jesteś zagubiony, nie jesteś zapomniany, nie jesteś sam. Jest w tobie coś, co musi zostać przebudzone, coś, co było tam od samego początku. Nie powołałem cię do życia ograniczonego strachem, wątpliwościami ani głosami, które mówią, że nie dasz rady.
Musisz zrozumieć, że nigdy nie widziałem w tobie kogoś słabego czy niezdolnego. Nigdy nie patrzyłem na twoje błędy i nie pozwalałem, by one definiowały, kim jesteś. Kiedy świat mówił, że nie masz szans, ja widziałem w tobie siłę do przezwyciężenia wszystkiego. Kiedy mówili, że nie masz wartości, ja dostrzegłem w tobie coś cennego. Kiedy próbowano zgasić twoją nadzieję, widziałem światło, które wciąż w tobie płonęło. Teraz chcę, abyś w to uwierzył. Nie tylko słowami, nie tylko wtedy, gdy wszystko wydaje się proste. Chcę, abyś nosił tę prawdę w swoim sercu, abyś kroczył przez życie, wiedząc, że coś wielkiego czeka na ciebie. Chcę, abyś zrozumiał, że drzwi, które wydawały się zamknięte, nie oznaczają końca drogi, a wyzwania, z którymi się mierzyłeś, nie miały cię zniszczyć, ale umocnić. Napisz w komentarzu: jestem cenny dla Boga. Nie pozwól, aby wątpliwości odebrały ci pewność, że jestem przy tobie. Możesz nie rozumieć w pełni tego, co robię, ale wiedz, że moje plany są większe, niż możesz sobie wyobrazić. Nie stworzyłem cię po to, byś żył w strachu, niepokoju czy niepewności. Wezwałem cię do czegoś większego. Włożyłem w ciebie coś, czego nikt nie może zgasić, cel, który ja sam ci dałem. Być może teraz tego nie widzisz, ale ja widzę. Widzę twoją wartość, twoją odwagę, twoją zdolność do przekraczania granic. Nie zatrzymuj się teraz. To, co nadchodzi, jest większe niż wszystko, co zostawiłeś za sobą. Wiem, że są chwile, gdy ból wydaje się nie do zniesienia. Wiem, że są dni, kiedy twoje serce wydaje się zbyt małe, by unieść ciężar trudności. Ale ja jestem tutaj. Zawsze byłem. Zawsze będę. Nie musisz dźwigać tego ciężaru sam. Ja cię podtrzymuję, ja cię wzmacniam, ja cię prowadzę. Gdy wszystko wydaje się bez sensu, pamiętaj, że jestem tym, który otwiera drogę tam, gdzie jej nie ma. Twoja historia jeszcze się nie skończyła. Mam jeszcze wiele do zrealizowania w twoim życiu. Otaczam cię moją obecnością. Widzę tych, którzy proszą o pomoc, tych, którzy wołają o cud, tych, którzy czują, że nie ma już dla nich wyjścia. Znam każde strapione serce, każdą zmęczoną duszę, każdą przeciążoną myśl. A ja chcę dotknąć każdego życia, o każdą nadzieję, przywrócić każdy sen, który został porzucony. Moja łaska nie ma granic, moja miłość nie zna barier. Jestem tym, który przemienia, który uzdrawia, który umacnia. I dziś zapraszam Cię do zaufania. Jeśli wierzysz, że jestem tym, który się Tobą opiekuje, napisz w komentarzu: Bóg działa w moim życiu. Wiem, że wyzwania są wielkie, ale ja jestem większy. Wiem, że strach próbuje Cię sparaliżować, ale moja siła jest w Tobie.
Wiem, że masz wątpliwości w sercu, ale mój głos zawsze będzie silniejszy. Nie musisz rozumieć wszystkich szczegółów. Wystarczy, że pójdziesz naprzód, wiedząc, że już wszystko przygotowałem. To, co jest przed tobą, nie jest końcem, lecz początkiem czegoś nowego. Odnawiam twoje siły. Przynoszę pokój do twojego serca. Usuwam wszystko, co próbowało cię zatrzymać. Nie jesteś sam w tej walce. Ja walczę za ciebie. Moja miłość cię podtrzymuje, moja łaska cię wypełnia, moja obecność cię otacza. Uwierz w to, co robię. Wiesz, że każda łza, którą uroniłeś, nie poszła na marne. Przemieniam ból w wzrost, zmęczenie w siłę, rozpacz w nadzieję. To, co rozpocząłem w twoim życiu, jestem wierny, aby dokończyć. Zobaczysz na własne oczy to, co przygotowałem. Nie trzymaj się przeszłości. To, co mam dla ciebie, jest o wiele większe. Twoje życie jest w moich rękach, a ja nigdy nie zawodzę. Zobaczysz, jak drzwi się otwierają, jak przychodzą odpowiedzi, jak niemożliwe staje się rzeczywistością. To, co wydawało się odległe, przybliżę. To, co wydawało się stracone, przywrócę. Zobaczysz, że cały czas oczekiwania, cały ból, cała walka nie poszły na marne. Widzę każde wołanie, każdą łzę spływającą w ciszy, każdą prośbę, która zdaje się ginąć w czasie, każdą myśl, która nie została wypowiedziana, ale ja ją znam dogłębnie. Znam ciężar, który niesiesz w swoim sercu, niepokoje, które cię otaczają, obawy, które próbują osłabić twoją nadzieję. Ale mówię ci, jestem tutaj. Słyszę cię. Działam. Nic nie jest poza moim zasięgiem, nic nie wymyka się spod mojej kontroli. Nawet jeśli czas oczekiwania wydaje się długi, nawet jeśli odpowiedź wydaje się odległa, ja już działam. Znam każdą Twoją potrzebę, zanim jeszcze ją wypowiesz, i jestem tym, który może przemienić każdą niepewność w pewność, każdy strach w siłę, każdy ból w odnowę. Moja łaska Cię otacza i w niej znajdziesz odpoczynek. Wiem, że są sytuacje, które wydają się niemożliwe z ludzkiej perspektywy, problemy, których nikt inny nie rozumie, bóle, których nie da się wyjaśnić. Ale jestem tym, który widzi dalej, który dostrzega to, czego nikt inny nie widzi, który dotyka tam, gdzie nikt inny nie może dotknąć. Tam, gdzie jest zmęczenie, przynoszę odnowienie. Tam, gdzie jest cierpienie, wylewam mój balsam. Tam, gdzie jest rozpacz, sprawiam, że rodzi się światło pewności. Moja moc nie ma granic, moja miłość nie ma końca, a moja wola zawsze będzie dla Twojego dobra. Nie jesteś porzucony. Nie jesteś zapomniany. Każde Twoje wołanie dociera do mnie i dbam o każdy szczegół.
Wiem, że są bariery na Twojej drodze, drzwi, które wydają się zamknięte, ścieżki, które wydają się niepewne. Ale nic nie może powstrzymać tego, co już postanowiłem. Gdy decyduję się działać, nic nie jest w stanie zatrzymać mojego celu. Jestem tym, który otwiera drogę tam, gdzie jej nie ma, który burzy mury wydające się nie do pokonania, który powołuje do istnienia to, co wydawało się niemożliwe. Nie pozwól, aby pochłonęły cię wątpliwości, nie poddawaj się niepewności. Już teraz poruszam elementy, ustawiam wszystko tak, abyś zobaczył moje dzieło w pełni. Miej wiarę, bo to, co dzisiaj wydaje się przeszkodą, stanie się świadectwem mojej wierności. Jeśli jest coś, co sprawia, że czujesz się mały, niezdolny, jeśli coś sprawia, że wątpisz w to, co mogę uczynić w twoim życiu, chcę, abyś wiedział, że nigdy nie patrzę na ciebie tak, jak patrzy świat. Nigdy nie oceniam cię przez pryzmat twoich błędów, lęków czy ograniczeń. Widzę w tobie to, czego nikt inny nie potrafi dostrzec. Widzę to, co umieściłem w tobie od samego początku. Widzę serce zdolne do wiary, duszę wystarczająco silną, by zwyciężyć, życie mające cel znacznie większy, niż teraz możesz dostrzec. I ponieważ to widzę, wzywam Cię, abyś żył ponad okolicznościami, abyś kroczył, ufając, że moja obecność zawsze będzie Twoim największym bezpieczeństwem. Napisz w komentarzach, wiem, że Bóg już działa w moim życiu. Każdego dnia podtrzymuję Cię, wzmacniam Cię, prowadzę Cię. Nawet kiedy tego nie dostrzegasz, jestem przy Tobie. Nie obiecałem, że nie będzie trudności, ale obiecałem, że nigdy nie zostawię Cię samego w obliczu walki. Jestem Twoim schronieniem w burzy, Twoim pokojem w chaosie, Twoją niezachwianą skałą, gdy wszystko wydaje się niestabilne. Nie pozwól, aby troski Cię pochłonęły. Nie pozwól, aby okoliczności sprawiły, że zapomnisz, kim jestem i co już dla Ciebie uczyniłem. Nigdy nie zawodzę. Moja wierność nie zmienia się. To, co rozpocząłem, doprowadzę do końca. Widzę tych, którzy szukają odpowiedzi, którzy czekają na znak, którzy potrzebują cudu. Doskonale wiem, co każdy nosi w sercu. Znam te troski, których nikt inny nie zna, pragnienia skrywane w milczeniu duszy. I mówię Ci, nic nie uchodzi mojej uwadze. Dotykam serc, przywracam nadzieję, przynoszę rozwiązania, których nikt się nie spodziewał. Widzę zbolałe serca szukające odrobiny pokoju pośród burzy, niespokojne umysły próbujące odnaleźć bezpieczną drogę w świecie pełnym niepewności. Czuję cichy ból każdego, kto bez słów woła o ulgę, pocieszenie, odnowioną nadzieję. Niezależnie od tego, jak ciemny wydaje się horyzont, ja jestem tym, który podtrzymuje światło i wiem, że Ty, nawet w swoim zmęczeniu, nie jesteś poza moim spojrzeniem. Każdą łzę, którą przelewasz, widzę. Każde westchnienie, które wydobywa się z Twojego serca, słyszę. Każdą myśl, która przemknie przez Twój umysł, rozumiem. Nic, absolutnie nic, nie uchodzi mojej troskliwej uwadze.
I choć noc może wydawać się długa, a ból przytłaczający, wiedz, że świt nadejdzie, a wraz z nim ukojenie. Nie ma cierpienia, które trwa wiecznie, a rozpacz nie jest wieczna, gdy ja jestem blisko. Znam Twoje wątpliwości. Znam Twoje niepewności. Znam chwile, w których zastanawiasz się, czy wciąż warto wierzyć. Ale mówię Ci, w tym wszystkim jest cel. Jest większy sens każdej sytuacji, każdego wyzwania, które staje na Twojej drodze. Nie przechodzisz przez te próby bez powodu, nie zmagasz się bez boskiego zamysłu. Widzę Twoje starania, Twoje szczere pragnienie znalezienia rozwiązania i już działam, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Za kulisami dokonuje się przemiana, cicha zmiana, która wkrótce stanie się widoczna dla Twoich oczu. A gdy czekasz, pamiętaj, że każdy moment, w którym wytrzymujesz, każdy krok wiary, który podejmujesz, jest jak ziarno zasiane w żyznej glebie zaufania. A to zaufanie, ta wiara, nigdy nie będzie daremna. Jestem wierny. Wypełniam obietnice, które składam. Nie ma mojego słowa, które spadłoby na ziemię bez wydania owocu, bez powołania do życia tego, co zostało wypowiedziane. Jestem tym, który nigdy nie zawodzi, tym, który nigdy nie zapomina. Rozumiem Twoje zmagania i ból, który nosisz w sercu. Ale widzę też Twoje serce, Twoją odwagę. Widzę, jak bardzo się starasz, by pozostać silnym, nawet gdy wszystko wokół Ciebie zdaje się rozpadać. I mówię Ci, Twój wysiłek nie jest daremny. Twoja wiara nie jest daremna. Nie jesteś sam w tej wędrówce, nawet gdy czujesz się samotny. Jestem przy Tobie i działam na Twoją korzyść. W każdym detalu Twojego życia dokonuje się dzieło. Nie pozostawiam żadnej chwili bez znaczenia. Nic nie dzieje się przypadkiem. Nawet okoliczności, które wydają się chaotyczne i bezsensowne, są wykorzystywane, aby Cię kształtować, wzmacniać i przygotowywać na to, co ma nadejść. To, co widzisz jako przeszkodę, ja widzę jako okazję. To, co widzisz jako stratę, ja widzę jako zysk. To, co postrzegasz jako błąd, ja widzę jako naukę. Rozumiem Twoją frustrację, gdy odpowiedzi wydają się odległe, gdy drzwi wydają się zamknięte, a droga zbyt długa. Ale mówię Ci, że żaden czas nie jest stracony. Nie ma modlitwy, która pozostałaby bez odpowiedzi. Każda odpowiedź nadejdzie we właściwym czasie. Teraz musisz zaufać, że odpowiedź przyjdzie i będzie doskonała. Nic nie zostanie pominięte, nic nie zostanie zapomniane. Jestem tym, który zna właściwy czas, który kontroluje wszystko, a Ty jesteś w moich rękach. Jestem tym, który Cię podtrzymuje, chroni i prowadzi. I choć ciemność może próbować przesłonić Twoją wizję, ja jestem światłem, które nigdy nie gaśnie. Nawet gdy nie widzisz, ja działam. Nawet gdy nie czujesz, ja jestem w ruchu. I już wkrótce zobaczysz owoce swojej wiary, zobaczysz odpowiedź, której tak bardzo szukałeś. Mam wszystko pod kontrolą, a Twoje zwycięstwo jest w drodze.
Nie rozpaczaj. Nie trać nadziei. Mówię Ci, to w ciszy oczekiwania następuje największa przemiana. I Ty również jesteś przemieniany od wewnątrz w sposób, który nie jest jeszcze widoczny, ale wkrótce stanie się oczywisty. Wiem, że chcesz zobaczyć odpowiedź już teraz, że pragniesz natychmiastowego rozwiązania. Ale proszę Cię, zaufaj, nawet gdy odpowiedź nie nadchodzi w Twoim czasie. Pamiętaj, że mój czas jest doskonały. Wiem, co jest dla Ciebie najlepsze, a Twoje zwycięstwo będzie jeszcze bardziej chwalebne, gdy nadejdzie we właściwym momencie. Nie poddawaj się, nie przestawaj wierzyć. Trwaj, bo jestem wierny i nie przestanę wypełniać mojego słowa w Twoim życiu. Wiem, czego potrzebujesz, znam Twoje pragnienia i troszczę się o wszystko z najwyższą starannością i uwagą. Odpowiedź przyjdzie i nadejdzie w sposób, jakiego się nie spodziewasz. Cud już się dokonuje, a nawet jeśli tego nie zauważasz, zmiana już się zaczęła. Zaufaj, bo moja ręka jest nad Twoim życiem i ja nie zawodzę. Widzę, słyszę i działam. Twoje oczekiwanie nie jest daremne. Cud, na który tak długo czekasz, jest bliżej niż myślisz. Teraz potrzebujesz jedynie wytrwać w wierze, czekać cierpliwie i ufać, że w odpowiednim czasie przyniosę odpowiedź, rozwiązanie i ulgę, której tak bardzo pragniesz. Kiedy to nastąpi, zobaczysz, że warto było czekać, warto było ufać i przekonasz się, że moja wierność nigdy nie zawiodła. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które chcę przekazywać do Twojego serca. Razem wzmocnimy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz otoczony troską, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.